To uchwała intencyjna, która mówi o zamiarze likwidacji szkoły policealnej, czyli szkoły dla dorosłych, która się nazywa Zespół Szkół Medycznych, natomiast jest to szkoła, która od kilku lat ma malejący znacząco nabór. Wygląda na to, że w czerwcu, jak skończy ostatnie 23 osoby bodajże tę szkołę w tej chwili, to okaże się, że tam nie ma żadnych uczniów.
Słuchaczy.
Dajemy jeszcze, słuchaczy, przepraszam, dajemy szansę na to, żeby oczywiście odbył się nabór i natomiast wydaje się, że czas takich szkół po prostu odchodzi wraz ze zmianami w systemie kształcenia. 17 lat temu ostatni raz kształcono tam pielęgniarki. Dzisiaj pielęgniarki są kształcone w medycznych wyższych szkołach zawodowych głównie i na uniwersytetach, znaczy w szkołach wyższych generalnie. Stąd wczorajsze porozumienie z Państwową Medyczną Wyższą Szkołą Zawodową, w którym chcemy wykorzystać potencjał tejże szkoły i potrzeby, które są, zderzyć się z potrzebami w zakresie kadr medycznych, również być może przy wykorzystaniu tej placówki w Kędzierzynie-Koźlu, czy innymi słowy chcielibyśmy, żeby być może jakiś zamiejscowy oddział Medycznej Wyższej Szkoły Zawodowej, na którą zapotrzebowanie jest, znalazł się w Kędzierzynie. Ta policealna, no jeżeli się nie odbędzie nabór, to zostanie wygaszona. Jest to szkoła policealna, bo my nie możemy prowadzić, bo kształcenie na przykład pielęgniarek, które są tak potrzebne, odbywa się wyłącznie w szkołach wyższych. W związku z czym no, takie zapotrzebowanie by było. I
Uczelnia musiałaby przejąć po prostu panowie.
Tak, no,
myślę, że porozumienie, które wczoraj podpisał pan marszałek, daje takie możliwości.